W Kwietnej Dolinie.
Uwielbiam ten widok. Ojej, ale tu pięknie.
Yuko, co to za okazja?
Cześć, Mia! Fajnie, że jesteś. Dzisiaj jest złoty letni księżyc. Największa, najbardziej widowiskowa pełnia w ciągu roku.
Zdążyłaś na księżycowy festiwal. Poczęstujesz się?
Dzięki.
To świetna impreza. Oprócz pysznego jedzenia będą szalone historyjki.
Nie żadne tam historyjki, tylko ballady, a moja jest oparta na faktach.
Jedyny pewny fakt jest taki, że teraz pora na twój występ. Gotowa?
Yuko, nie daj się prosić!
Czekamy!
Śpiewaj!
Yuko, Yuko, Yuko!
Yuko! Yuko! Nie daj się prosić!
Zaczynaj, Yuko!
Ze świetlikami do pól światła iść, ścieżką, której nie widzi tu nikt. Pod urwiskiem, gdzie widać już blask, łatwo tak. Przez most do grani, gdzie zabrzmi nasz śpiew, jednorożcu księżyca mnie nieś.
Brawo!
Zawsze wierzyłam w to, że się uniosę i pomknę na grzbiecie jednorożca księżyca ku gwiazdom.
Siostrzyczko, nie ma żadnego dowodu na to, że istnieje jakiś most albo jednorożec księżyca.
Trzeba wierzyć w słowa ballady. To daje jednorożcowi księżyca życie. Jak ty byś się czuła, gdyby wszyscy zwątpili w twoje istnienie?
Wiesz co, Yuko? Dorastałam z tobą, a czasem nie mogę uwierzyć, że istniejesz.
Wyrocznia też mówi, żeby wierzyć w piosenkę. Gdy zewsząd słyszysz powątpiewanie, ścieżka mostem do serca się stanie.
Ścieżka, tak? Czyli musimy iść do mostu, tak jak mówi ballada.
No właśnie! Dziś w nocy podążymy za piosenką. Do mostu i do jednorożca księżyca.
Do jednorożca księżyca? To by było...
Naprawdę ekstra!
Wy tak poważnie? Serio? Chętnie się z wami wybiorę. Chociażby po to, żeby raz na zawsze zakończyć te głupie spory.
Dobra, jak nie znajdziemy jednorożca, więcej o nim nie wspomnę. Ale jeśli go znajdziemy, to następnym razem zaśpiewasz balladę ze mną, zgoda?
Niech będzie. Zgoda, umowa stoi.
Ha! <laughs>
Wygnasz z Centopii tego durnego karalucha Daxa? Przyznasz mi wyłączną władzę?